Pytanie z innej beczki. dwieście mililitrów, dwieście miligramów chyba, prolongatum tygodniowo to T R T, czy już lekka bomba? Co myślisz o takim dawkowaniu? To jest proste, ja cały czas o tym mówię. Nie licz w mililitrach, tylko my dobieramy dawkę pod badania. Masz dobrać T R T, taką dawkę, żeby być w okolicy dziewięciuset tysiąca nanogramów na decylitr. I teraz jaka tobie dawka z tego wyjdzie, to już inna kwestia. A ty wychodzisz od dawki, bez sensu. Wychodzimy od y, poziomu testosteronu, jaki masz w organizmie, jaki chcemy osiągnąć. I ta różna dawka może być. Ale powiem tobie, że przy dwustu to u większości osób będzie już lekka bombka. Pytanie z innej beczki. dwieście mililitrów, dwieście miligramów chyba, prolongatum tygodniowo to T R T, czy już lekka bomba? Co myślisz o takim dawkowaniu? To jest proste, ja cały czas o tym mówię. Nie licz w mililitrach, tylko my dobieramy dawkę pod badania. Masz dobrać T R T, taką dawkę, żeby być w okolicy dziewięciuset tysiąca nanogramów na decylitr. I teraz jaka tobie dawka z tego wyjdzie, to już inna kwestia. A ty wychodzisz od dawki, bez sensu. Wychodzimy od y, poziomu testosteronu, jaki masz w organizmie, jaki chcemy osiągnąć. I ta różna dawka może być. Ale powiem tobie, że przy dwustu to u większości osób będzie już lekka bombka.